Dzisiaj jedziemy na Cypress Mountain, taka góra blisko Vancouver, gdzie będziemy zjeżdżać takimi wagonikami. Ceny wagoników są takie. Za jeden zjazd w dół trzydzieści dwa dolary plus tax, za dwa zjazdy w dół pięćdziesiąt pięć dolarów plus tax za jedną osobę. Dojechaliśmy na górę. Widać tutaj dosyć dobrze wszystko zorganizowane, dużo jest, są toalety, sklep, można sobie kupić wodę, jakieś lody na patyku. A my idziemy na Eagle Coaster, czyli właśnie te wagoniki.
To jest trail? Który będziemy zjeżdżali?
Nie, to jest, widzisz, nad wodą coś.
A.
Taka mapka ogólna.
To gdzie jest to trail zjeżdżania?
Najpierw trzeba iść tutaj, żeby wydrukować sobie tikety, znaczy bilety, które się zamówiło online. A potem trzeba iść e, tutaj, o tam, na wagonik, na krzesełko, które cię zabiorą na górę.
Welcome. Po prostu klikam.
No,
piętnasta trzydzieści.
Oh my god, it was not scared him at all.
Dobrze, nie szkodzi.
To jest twoje? Będzie moje? No, być moje.
Jest taka szansa.
No to jest...
Ogólnie na Cypress Mountain jest bardzo dużo zjazdów w zimie narciarskich. No teraz są wiadomo wyłączone, no i jest dużo trails, czyli takich różnych ścieżek, gdzie można sobie chodzić. A tutaj wszystko wyciągi są dla właśnie narciarzy.
O, my idziemy na Eagle Express, na takie krzesełka. Teoretycznie do czterdziestu kilometrów na godzinę można się w nich rozpędzić. I trasa mierzy jeden przecinek siedem kilometra. A tutaj są opisane różne właśnie trasy dla narciarzy, którymi można zjeżdżać. No i też są trasy do chodzenia. O, tu są zjazdy do nart właśnie. Tutaj, tutaj, tam dalej.
Nie idziemy tam, bo są bersy. A nie chcę się
I ścieżki
Tu jest niby Yellow Lake Trail, tędy.
są opisane ładnie.
Niby.
Uwaga, teraz są niedźwiedzie. O, i tutaj trzeba teraz iść do takiego budyneczku Eagle Express i tam już się ładują na e, takimi krzesełka na górę. No.
Które?
Żeby się dostać na wagoniki, trzeba przejść przez bramki. Tutaj ona przechodzimy i jedzie się do góry.
Okej, już byłem na jednym tak.
Jedziemy teraz o, takim krzesełkiem do góry.
Straszne jest krzesełko. Myślisz, że zobacz, mamo, to jest specjalne takie do tych wózków z tymi.
Tak, do wózka są specjalne. O, wjeżdżamy na górę.
Czyli są co dwa.
Tak dosyć wysoko jest już.
Rozumiem. Czy ja wiem?
No, z czubkami drzew.
Jedziemy.
Jeszcze nie jesteśmy nad czubkami, jesteśmy na poziomie czubka.
O, i tutaj jedzie też ta właśnie, te wagoniki.
Kolejka.
Tam dalej gdzieś jadą.
Ono idzie tam, tam.
Hey, Aaron, are we still running thirty-three? And there you go. Woohoo! Ready to rip? You like fast, right?